Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku ze Slime Rancher. Troszeczkę nagram na zapas te odcinki. W dzisiejszym odcinku kupuję sobie to przejście. Bo to trzeba kupić na odcinku, no niestety. Właśnie to kupuję to przejście. No bo też tu muszę to kupić to przejście, no nie ma innego odwrotu, no nie. No, więc jesteśmy na tej krainie. Tu będzie ten teleport, tu na wsadzie. Dobra, jesteśmy właśnie w nowej krainie. O, i tu mogę na całe tutaj też sobie postawić. I tutaj są te kurczęta. Tutaj jest, to jest kraina bardziej do kurów niż no bardziej no tego. No po prostu do kurów tutaj bardziej to jest wszystko, no nie? Dozwolone. Tam sobie możemy zejść i na przykład tam na przykład można wrócić na przykład na tę krainkę, tam o. No wszystko. Chętnie to testy niech latają, ale my co lecimy. Sprawdźmy, może będzie ten nowy Gordo tutaj slime. Coś takiego tam typu. Tam trzeba będzie chodzić, nie? Ale nie, jest mi Tabi slime. Tabiego chyba trzeba było nakarmić, żeby dostać ten klucz tam. Teleport może zazwyczaj, co? On tu ma teleport, tak, on ma tutaj teleport, więc Krystian nie spadnie, dobra, na spokojnie. Dobra. No, nakarmimy tego Tabiego, co wy na to? Nakarmmy go. Wypadają, według mnie napadną troszeczkę nakarmić go. Heny bierzemy, na spokojnie. No tych blockfruitów mam dużo. Nie potrzebuję tych blockfruitów. To są podstawowe właśnie na te, no wiecie, o co chodzi. Z tymi zawsze trzeba się rozliczać w sumie. Ale tutaj jest więcej tych, one się zawsze będą podwracać właśnie, więc spoko, nie lubię te właśnie takie gierki. To się troszeczkę polatać tutaj z <coughs> plortem. No się tego dużo strasznie, nie? Nakarmimy tego grubasa, co? Co wy? Trzeba troszeczkę być pokorny. A nie, teleport w sumie tutaj jest jakiś, przecież głupi jestem. Nie, no nie ma tu też żadnego przecież teleportu, nie, no nie, jest jakiś teleport. The Docks. No to jest kolejny teren do kupienia, co tam mamy? A, dobra, to wiem, o co chodzi, dobra, no dobra, spoczko. To będzie chyba kolejny teleport raczej dostępny. Czyli dla pana laboratorium. Ale ja nie jestem pewny, jak to działa, więc no dajcie mi znać, na pewno. No właśnie, tyle tu kury, że to jest najlepsza gierka. Nakarmimy tego Tabiego, co? Może mi w końcu da jakiś klucz, bo zawsze one dawają przecież klucze, tak? I co tam kupimy raczej? Nie wiem, na tamtej wysepce jest na pewno jakiś tam gordo, no jak na pewno by tam kogoś odkryli, nie? No dobra, to jest ostatni odcinek, to nagrywam w tym dniu niestety. No i market, jak się co dzień. One już mi też nie będą dostępne, więc no właśnie mogę je na przykład... No mi będzie tam karę ostatnio gdzieś. Te roki mnie tak denerwują, że to szok, nie? One nie zlatają z ceny, no ile ta są warte, kuźwa? No 16, tamte to już 9, nie? Tam i plot to już jest git. No nie?
Dobra, w sumie nie trzeba tutaj dawać ich. Dobra, ej, co ja mogę zrobić? Ej, tam są, mamy jakieś tam mint mango? Na przykład, żeby nakarmić, bo one chyba są głodne, jesteście głodne, co? Dobra, muszę wziąć po prostu tylko... Troszeczkę mam, więc tych jedzonka i się dla was troszeczkę wezmę. Wezmę dla was cubery, co? Dam wam po 10, co? Chociaż nie, im mogę dać więcej w sumie. Ale ich też jest mało tu chyba. Czemu ich tu mało jest? Ej, no nie uciekaj, ja cię nakarmię, na spokojnie, mój malutki. Ja cię nakarmię bezproblemowo. No ja cię nakarmię, spokojnie, tak? Myślę, nawet weźmy te duże już slimy, no nie? Przynajmniej są troszeczkę pożyteczne, no nie? Dziękuję wam bardzo serdecznie. Dziękuję wam. Okej. O coś poradzić, no nie? No a jeszcze ich muszę nakarmić, no oczywiście, no bo... One sobie nie byłyby spokojne, w sumie. A, te ploty won mi stąd! One ci są słodkie i to je zostawiam, nie? Na słodkości. Ale może tego nie mogą wylecieć w sumie. No to rzadkość sobie chyba, żeby wylatywały z powietrza, no nie? Dobra. Nie, coś będziemy też sprzedawać. Honey plorty. One są troszeczkę pożyteczne te sobie, te tabby plorty. Czy te honey plorty, no nie? Tak, stracę to ciul po prostu, no ciul tych z tymi slime'ami. Chciałbym szapkę chyba założyć, nie? Mam tylko te duże slimy, trochę mi szkoda, że uciekliście mi. No muszę je tak chyba zostawić, no bo chciałem te malutkie, no ale no szkoda. Malutkie były bardziej słodsze chyba, nie? Nakarmię tego głosza w sumie to je wystarczy bardziej, ale tutaj się bardzo dotykają te kury, więc właśnie sztos. Bardziej sztos. On jest na tych wysepkach takich malutkich, więc ja wam pokażę. On na tych malutkich wysepkach tutaj jest, o, na tych dwa, to cztery wysepki są 5 na 5, na pewno na pięciu wysepkach tam go znajdziecie na pewno. I więcej kur jest, no właśnie. Nie no, tak z 20, 40 musiałbym pozbierać jeszcze, nie? Tych kurów. Mam nadzieję, że on wkłada mi jakiś w końcu klucz, no nie? Bo w następnym odcinku może grotę otworzymy. Jak te kury nakarmimy, co? No nakarmię go, ile mamy tych kur, bo no nie ma sensu tak siedzieć i stać. Mamy te doksy, więc no spoczko. 10 tysięcy laboratorium musimy dać widzowie, nie? Przesada. <laughs> No cóż, co poradzi w tej gierce? To wasz szósty odcineczek. O, jeszcze to coś za te subiki. Wiecie o co chodzi, subiczki, żebyście nie przegapiali tylko 50% osób nie subskrybuje tego kanału. A wystarczy Discord i łapkę w górę możecie zostawić. Dostaję na pewno na początku odcinka, no nie będę tak szukał.
Gdzie on był? Malut nasz... Ej, nie, on gdzieś tu jest chyba, nie? O, tam jest, dobra. Dobra, więc on jest na tej... On jest na tej wysepce. Jest na tej przeciwnej wysepce. Idę po dalsze. Kibery, bo już nie mam tych rock slime. No sorki, nam trzeba ich tylko wrzucić. A, jeszcze mamy te miejsce na coś, więc to najpierw to zostawmy. A, jeszcze raz na chwilę. To mam tylko te duże, no come on! Zostawmy je tu już, no bo już trudno. Zostawmy, musimy to niestety zostawić. Zbieramy nasze szajsiwo, nasze zbrodnie, torty. Mi się zaniesie na tamtą krainę na pewno. Jo. Się właśnie tego nie mogą wyskakiwać w sumie, no to jest fajne chyba. Tak to się raczej nie dostanie tak wysoko. Musiałby skoczyć w sumie raczej, więc no. XD. Nie naprawdę je zostawiam, no bo one są takie słodkie, nie? Nie warto, ja lubię takie słodkie slimy, naprawdę. To są takie nocne slimy, gdyby. One są tylko w nocy. Fajnie to wymyślili, naprawdę. No i te plorty. Zbieramy wszystkie plorty, jakie tutaj są, no to mi... Tylko mam, szkoda, że mam tylko to mam te właśnie slimy, no nie? No się właśnie do tego, że jak mam lord, glock, slime, z honey slime. Muszę to, że nakarmić je, no nakarmić się je rock plortem, musicie je nakarmić właśnie. Się tak to działa. 36 i już mam 1800, 1900, no i właśnie mam prawie 2000, no nie? Dobra, nakarmiliśmy ich. Niech tutaj to tak zostanie, po to, żeby być więcej tego. Przecież nie, one w sumie wysychają po jakimś czasie, no to... Ach. 11 minut, dobra. I drive jakiś mam? Co to jest? Mango też muszę pozbierać. No szkoda. O matko. To dzień na farmie muszę to sobie ogarnąć. Masakra to jest. No i marchewki kolejne doszły. Nie chcę tego wziąć. Mamy 100 marchewek. Ja pierdzielę, nastanie na pewno nam się jakieś przydadzą. Na przykład na rock slime'a. Gordo. Ale lecimy dalej. Nie, mam jeden dzień spokoju na tej farmie. Niedługo będziemy bogaci, nie? Wiem też, na przykład gold slime też na przykład są w tamtej grozie chyba podobno, no nie?
Patrzcie, już nagle się zrespiło. Ma tyle nam wystarczy tego gordo trzeba nakarmić, bo on będzie miał ten teleport. Może też będzie miał klucz. Wszystkie góry mają zawsze klucz, ale mi zawsze nie tak nie było, no nie? Mi tak się raz nie zdarzyło. Właśnie nic nie wiem, o co chodzi. No ty, ile ty żresz? No przecież on jest, no nie do wytrzymania, on chyba się odradza ten HP, no nie? Przecież to jest 50 kurczaków zjadł, no. Nie odpuszczę, muszę go nakarmić, no bo... No bo nie, chyba się odradza tym jedzeniem, chociaż nie, no nie powinno tak w sumie się dziać. Ile jest 40 tych henhenów, no. Tak karmimy go, nie? Lecimy do ciebie, grubasek. Aj. Że on już powoli tak drże. Jest w końcu! No dobra. No nie mamy tego klucza, widzowie, no nie? Właśnie też szkoda. To też tu właśnie się w tym teleporcie. On w sumie pospedał chyba ten teleport, no nie? W sumie. Co to za żarcie jest? To są bogfrut, tak jest, no nie? Bogfruty to nie wiem, to po polsku jest, ale no. Jakoś na pewno po polsku jest. A mam tą wysepkę, tutaj też jest jeden slime, pink slime się nazywa, więc no. Teraz będziemy to musieli go troszeczkę poszukać na pewno na kilka odcinkach. Jak nie, to potem się tepniemy do domu i no tyle w temacie. To gdzie teleport jest tak by the way? Tak teleport jest w tym miejscu, więc będę wiedział, jak to iść do domku. Dobrze. Szukajmy go teraz sobie, bo będzie ciężko go znaleźć. Na tej wysepce właśnie ten jest właśnie ten Gordo. Pink Gordo. Więc no... Mówiłem, że on tam trochę będzie jak trochę tego... To jak go znaleźć? Bo na górce chyba będzie, nie? No na górce na pewno będzie.
A teraz weź go Krystian znajdź, nie? No, idziemy tak bardziej wysoko, podobno będzie tak bardzo wysoko. Ja pamiętam w serii, to było chyba jeden też ten Gordo. Na pewno był, mam taką nadzieję. Jest, dobrze. Tutaj jest. No i on na pewno je wszystko. Ona też kury żyje. On też kury je, dobra. Diet. Everything. Dobra. Gdzie on jest? On jest na takiej wysokiej górce. Dobra. No nie, znajdziemy to bezproblemowo. Myślę. Wystarczy, że to na tamtej górce będzie, tak? No dobra, weźmiemy, znajdziemy jakoś. Dobra, mamy wszystko, co w tym odcinku chciałem. A jeszcze pójdę w jedno miejsce, myślę. Teleport, ale nie, to jeszcze jest, dobra. Wiecie co, chciałem jeszcze jednego tabitego na plan, nakarmić, że on w końcu da mi jakiś klucz. Ale one wszystkie dawać powinny dawać te klucze, tak? No to wiele. Myślę, że tylko pinki dawają, ale one w sumie wszystko powinny dawać, no nie? No jak te pinki dawają, to beznadzieja trochę to jest. Tutaj jeszcze nie chodziłem w tej grze, więc właśnie no chodźmy tutaj. A my w sumie chyba tam wrócimy się, nie? No to chyba chodźmy tutaj. No to jest klucz, ale to nie opłaca się to otwierać, no bo to jest tam dalsza część tego klucza na się nie opłaca otwierać w sumie. No i co? No dalej, bo tutaj trzeba znaleźć trzy klucze na tej terenie tutaj. Chyba tam, gdzie jesteśmy. Map of the Far Range. Kurde no. No dobra. Ja mam pewien pomysł, że będziemy hodować chyba henheny, czyli zrobię jedną farmę i wrócimy do domku. Wrócimy po prostu do domku. Weźmiemy sobie henheny, nakarmimy i w następnym odcinku będę chciał nakarmić tego grubasa Tabiego będę się nakarmić jedzeniem. Wystarczy tylko mieć 40 tylko tego. Na pewno. Na pewno nie będzie jadł więcej tego, bo po co jeść tyle dużo aż, no nie? Ech, no niestety, no musimy trochę mieć, no bo jeżeli on już nie da mi kluczyka, to znaczy, że to chodzi chyba o pinki, nie? A wszystkie, widzimy na wszystkie filmy, że one wszystkie dawają te właśnie, te wszystkie żarcie, nie? No dobra. Cel odcinek poświęcić do tego grubasa. Jej. No to mi się nie opłacało w sumie tego nakarmić, no warto było troszeczkę, no nie? Co powiedzieć, dobra. I został tamtą kiora, zostaniemy sobie na kury. Tylko musimy z nim specjalną zagrożeniem robić oczywiście, no bo nie ma innego oczywiście niż coś takiego.
Nie skarmy i trzeba przeczytać, no nie? Tak o przejdziemy i tyle. Mamy też coś takiego. Kupmy to. A, rzeczy, mamy tu jakąś taką rangę w sumie. Aha, to taka beznadzieja trochę. No, no okej. Manage Delay C mamy? Co tam było? Manage Delay C. Dobra. I jak co dzień musimy nakarmić, a jeszcze mam tego jednego slime'a w jakimś odcinku tamtym. Weźmiemy tylko cubery, co? Musimy niestety nakarmić nasze slime, no bo one muszą jeść. Muszą jeść po prostu i tyle. Szybkie tamto nakarmię, bo one już wyskakują. Chodź tutaj, mały! Co mi tu uciekasz? No patrz, co za marne psisko! No co za... Chcę ci dać żarcie już! No patrzcie, no co za hamidło. No właśnie. Może one mogą iść dwa, na przykład dwa razy mogą iść, na przykład ty. Nie będę ci taką farmę Honey Slime z połączeniem raczej z Rocket Plort. Nie, to wszystko bym mógł, ale no kuźwa, no ale... No macie tu. Ale one jedzą więcej tych plortów właśnie, ty mogłem na przykład, ja nie wiedziałem. W ogóle srają plortami, nie? To jest śmieszne jak dla mnie. Dobra. Tylko to ja pofurfałem chciałem do jaskini w sumie włożyć. W sumie. A my co, kupujemy sobie, myślę, że my tak nie w sumie tego mięsa. Tak, to sobie sprzedam ten molisz i ja tutaj sobie postawiam cube. I tu będzie farma kurczaków. Na następny odcinka zostawimy. I to byłoby na tyle tego odcinka, widzowie. Widzimy się w następnym odcinku. Jeszcze chyba dosyć tego odcinku. Już trochę tutaj coś porobię. Widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia. Ja już widzę na pewno z tej gry. Idę troszeczkę odpocząć. Widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia.